Witam kochani. Dzisiaj z porannego biegania przy tej pięknej pogodzie naszła mnie taka refleksja, z którą z wami się podzielę, bo ktoś ostatnio mnie zapytał: Grzegorz, jak będzie wyglądał tak zwany nowy świat? <clears throat> Ja mówię Ci, że jedyny prawdziwy świat jest w Tobie, jest w Twoim sercu. Staram się nie mówić o wizjach, o moim wewnętrznym postrzeganiu, bo w pewien sposób stałbym się wizjonerem Krzysztofem, który jakąś opcję sugerował, podawałby sugestie innym. I tu łatwo popaść, o ile moje serce nie byłoby czyste, mógłbym podawać ludziom nitkę programu, subtelnie mi podsuwaną, tak jak to czynił świat Matrixa, świat, który ja nazywam światem śmierci, światem grobowca, światem Hadesu, światem podziemi, podsuwał tak zwanym oświeconym, aby podać, aby zwabić dzieci ziemi, czyli naszą świadomość zbiorową, naszą jedność, aby zwabić fałszywą przemianę. I ta droga do zatracenia była niezwykle szeroka. Tu było mnóstwo hura optymizmu. Jak to <clears throat> zbliża się przemiana, jak to nadchodzą anielskie światy, które podadzą nam rękę, które nas wyswobodzą. Naprawdę, naprawdę yy, wkraczaliśmy hmm, w erę yy, poddania, ponownej niewoli. Ja powracam, czyli <clears throat> powraca miłość. Jestem światłem ze światłości. Ty jesteś tym światłem ze światłości. Ty, proszę cię, odnajdź to światło. Jesteś światłem życia. Jesteś miłością czystą. Powróciłeś tutaj i proszę cię, zobacz w swoim sercu, jak ty widzisz nową rzeczywistość.
Jeśli już mnie pytasz, to podzielę się z tym, że nasz autentyczny świat jest zupełnie inny od tego, który widzimy poprzez program. Naprawdę to widzenie jest fałszywe, bo jest to rodzaj materialnego snu Boga, w cudzysłowie bogów. Naprawdę jesteśmy jednością i śnimy sen horrendalnego rozdzielenia na człowieka, rozczłonkowania, wmówienia nam, że mamy duszę, że mamy oddzielne konta, że <clears throat> mamy walczyć z miłością, że, ma, że mamy walczyć z ciemnością, że tak naprawdę walczyliśmy z miłością, gnębiliśmy siebie, że mamy ją potępiać i tak utrwalaliśmy oddzielenie. Miłość to nowy świat. Miłość to przebudzenie. Przebudzenia, takiego przebudzenia na ziemi nie ma dotąd. Ono następuje nieuchronnie. Czuję, że jako istota boska budzimy się poprzez istotę ludzką, tak zwanego skarlonego człowieka, bo naprawdę jak poczujesz sercem, to jesteśmy gigantami, niezwykle potężni, wielcy. Taka ta ziemia była. Ona została utworzona jako rodzaj podziemi, jako rodzaj skarlenia. Wiesz doskonale, że zniszczone zostały tu drzewa życia, że zniszczone została cała flora i fauna, wszystko zostało wyhodowane jako rodzaj akwarium, oceanarium, w którym to umieszczono człowieka. I to masz dostrzec, że całe przeobrażenie <clears throat> jest wyjściem z niewoli poprzez swoje wnętrze. Nie szukaj zbawienia na siebie, nie oczekuj zbawicieli na zewnątrz, że oto ktoś przyjdzie i swoim ukrzyżowaniem jako samobójca wyzwoli ciebie, odkupi za ciebie winy. To iluzje, to herezje. Ty uwierz w siebie. Twoja wiara ciebie uzdrawia ponownie, bo tą wiarą jest miłość. Ta miłość dokonuje prawdziwych cudów, prawdziwego oczyszczenia, prawdziwego wyzwolenia i przywracasz sobie naszą naturę. Hologram energetyczny, do którego daliśmy energię, przestaje istnieć, nie ma żadnej władzy nad miłością. Docieramy do naszego prawdziwego świata.
Pojmujemy, skąd pojawiliśmy się w tym śnie. Chodzi o to, abyś już nie potępiał świata niewoli, abyś z nim nie walczył, abyś w żaden sposób nie rozdzielał, bo tak siebie z salami. Kiedy prawdziwie kochasz siebie, kochasz całą ciemność, kochasz cały ten mistyczny świat i wychodzisz ze świata śmierci, budzisz się, bo z jakichś powodów zapadłeś, zapadłem w ten straszny sen. Chciałem to zgłębić. Oddałem się niewoli, oddałem się zapomnieniu, wierząc w to głęboko, że jako istota doskonała zawsze odnajdę moją złotą cząstkę, ukrytą głęboko, zakamuflowaną tak, zabalsamowaną, abym nigdy nie wyszedł z labiryntu śmierci. Ja to odnajduję. Widzę świat, jaki się budzi, jak niebywałe następują cuda, jak ludzie się radują, jak byty, które zamieszkiwały nasze ciała, opuszczają je w różny sposób, również w tak drastyczny, jaki na ten moment widzę, że rozrywają wręcz ciała. Chcą się wydostać. Miłość, która budzi się na ziemi, jest tak potężna, że te byty już nie wytrzymują udawania dalszego naszych dusz, że odchodzą ciała, które naprawdę dawno tam odeszły. Spójrz w oczy swoim tak zwanym bliskim, starszym osobom. Zobacz, że ich już tam dawno nie ma, że są w jakiś sposób podtrzymywani jako takie zombie, które służyło do produkcji śmierci, do energetyki, którą ten świat się karmił, a my mieliśmy obumierać. Ja ponownie ci mówię, jesteś życiem wiecznym. Przybywam tu, pojawiłem się ponownie, powróciłem tutaj do kraju Słowian, <clears throat> na, aby otworzyć wielkie epicentrum przebudzenia. Dlatego spotykam Ciebie, spotykam niewielu, który, którzy na ten moment czują te słowa, czują tę moc nadchodzącej przemiany, widzą wizje podobne, takie jak ja, że bogaci tego świata, majętni, tak zwani włodarze, którzy posiedli nasze światło, którzy posiedli naszą energetykę, którzy są ambasadorami, szejkami, mają niezmierzone bogactwa.
Że w tej przemianie oni proszą, błagają, że oddadzą Ci wszystko za pomoc, o którą proszą, po którą klęczą, błagają, aby im pomóc, bo już nie wytrzymują. Już rytuały, które czynili wcześniej, czy chociażby takie, jakie czyniono tutaj w koło, klękając przed bóstwem na kolanach, pijąc wampirycznie krew Joszuły. Te rytuały już nie mają mocy. Obnaża się prawda. Demony wyskakują z kapłanów, a oni <clears throat> już nie są w stanie zawładnąć hipnozą nad tymi jeszcze nielicznymi, którzy jako zombie z parasolkami nastawionymi, aby wykuć bliźnim oczy, podążają tam dalej. Naprawdę ich już nie ma, oni wybrali i to jest wielka Twoja godność ich uwolnienia, nie zatrzymywania ich jako prawdy, że oto jest mój tatuś, to jest moja mamusia. Prawdziwa miłość nie zatrzymuje, prawdziwa miłość nie przywiązuje. Kochasz każdego sercem, tak jako swojego brata. Nie wyrzekasz już się ani brata, ani siostry, ani ojca, ani matki. Przyjmujesz ich prawdziwą miłością, dziękujesz im za rolę w świecie śmierci, które to rolę odegrali też dla ciebie. I tak otwierasz w sobie postrzeganie nowej rzeczywistości, w której wszystko jest inne, w której inne są barwy, kolory, dźwięki. Życie. Życie nie obumiera. Ono rozpoczęło obumierać w cyklach, w których my weszliśmy, w których nas hodowano. Teraz z nich wychodzę, bo jestem świadomy, otwieram tą cząstkę, staję się, stałem się tym puzzlem, który się rozświetla, w którym spotykam Ciebie, tego, który, w który to czujesz. Nie jestem de facto zbawicielem świata, ale dotykam innej cząstki, która się rozświetla, którą ja rozświetlam, która mnie rozświetla, której ja pomagam, której Ty pomagasz mi. I tu nie chodzi o słowa człowieka niewolnika. Chodzi o przepływ czystej miłości, że w pewien sposób jako świadomość się rozdzieliliśmy. Ty doświadczałeś wojen, ja doświadczałem holokaustów, ty doświadczałaś bycia policjantem, ja doświadczałem bycia złodziejem. Razem głęboko Zbadaliśmy ten świat, dno piekła, lockdown. Zgłębiliśmy to i teraz jednocząc się, kochamy siebie, nie obwiniamy siebie. Obwinianie, że oto mężczyzna jest zły, że ta kobieta jest zła, jest zaprzeczeniem naszego wyjścia. W taki sposób nie wychodziliśmy. Wzajemne obmycie w wodzie życia, wzajemne ukochanie siebie, wzajemne wybaczenie sobie jest prawdziwą miłością, którą po prostu jesteśmy, w której zbędne są słowa, bo tak zmienia się świat. Tak coraz więcej osób słyszy Twoje serce i nie potrzebujesz mówić. Jesteś słyszalny na wszystkich kontynentach przestrzeni niewolniczej, którą Ziemię nazywaliśmy Ziemią. Kocham Cię.